Ko, ten, jesteśmy dzisiaj na opuszczonym placu i nie wiem, co będziemy robić.
Tak. My, to jest taki, to,
Jest dwudziesta ogólnie pierwsza, tak Bartek?
to tak, to jest taki mały plac, plac zabaw, taki mały park.
Elefantów dwa, oglądajcie.
Je, jest,
Więc oczywiście szczerze, że jest reklama stworzona.
no, no i tutaj jest taka mała zjeżdżalnia.
No, <laughs> no bo was ja tu byłem, jak miałem dwa lata.
No.
Ja powiedziałem.
A ciekawostka, widzowie, nikt tutaj z, z placu zabaw nie chodził przez cztery lata.
No właśnie, i popatrzcie.
Taka,
Ej, to się samo huśta. Pokaż im, Bartek.
no dosłownie.
No to się samo huśta. Jak my szliśmy, to się...
Dobra. I, i dosłownie jest wyższy ode mnie. Ja nie mogę na nim huśtać.
To się tutaj.
Ej, do, dobra, to zostaw lajka i subskrypcję.
Zostawcie suba z dzwoneczkiem. Obowiązkowo, no bo ja patrzę, kto, kto robi suba z dzwoneczkiem. Patrzę, ja widzę. Tym okiem patrzę. I widzę, kto zostawcie subskrypcję. Więc jak jesteś nowy, nowa, zostawiajcie łapkę w górę, dzwoneczek. I zapraszamy do oglądania dalszego odcinka.
No.
Um.
Dzisiaj jesteśmy na ulica Sieczna sześćdziesiąt A.
Już mówiłeś. No.
To jest regulamin plac zabaw, plac, placu zabaw. Nie można palić papierosy, grać gałę, yy, huśtać się, jeździć na rowerze. Dzieci w wieku siedmiu lat mogą bawić się wyłącznie pod opieką dorosłych opiekunów.
A osiem.
I, i tutaj jest, tutaj są wszystkie telefony alarmowe.
<laughs>
Tutaj jest yy, ten obbi jakby. Ja się tutaj zaraz spinę. Jak widzicie, widzowie, jestem z góry.
Siema!
Tam jest mój kolega. Yy, tutaj taka właśnie mała zjeżdżalnia. Jakby na jeden metr.
Mhm.
I właśnie jeździmy tym zjeżdżalnią, która nie była użyta cztery lata.
No.
Tak, widzowie, <laughs> cztery lata.
<laughs> I
Trzy, dwa, jeden. Woo! I jeszcze jest też huśtawka dla bobasów. Około jest chata. Rolnictwo. No i to wszystko, widzowie. To jest dosłownie po... Yy, chyba żabka tam jest.
tak. No.
No tak, widać tą żabkę. Tylko bardzo słabo.
No
Dobra, widzowie, zostawcie lajka, subskrypcję. Kończymy odcinek.
No bo jak nie zostawicie, to Bartkowi będzie smutno.
<laughs> Dobra, pa.